Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić domek mobilny o wymiarach zewnętrznych 12 na 4 metry, co daje powierzchnię całkowitą aż 48 m2. Elewacja tego domku została wykończona panelem elewacyjnym kerrafront imitującym kolor drewna.
Pokażę tu elewację z bliska. Jest to panel elewacyjny kerrafront, który jest coraz bardziej popularny na naszych domkach mobilnych. Bardzo często klienci przyjeżdżają do nas z zamiarem zamówienia domku drewnianego. Kiedy zobaczą to, chcą mieć coś takiego. Jest to o tyle wygodne, że bardzo dobrze imituje to deskę drewnianą, ale też po prostu nie wymaga późniejszego malowania. Drewno to drewno. Jeśli ktoś lubi, chce mieć drewniany domek, musi być świadom tego, że co kilka lat będzie musiał ten domek odmalować.
Na zewnątrz domku widać rolety zabezpieczające, komin od kominka na pelet oraz punktowe oświetlenie LED. I oprócz dekoracyjnego podświetlenia elewacji spełnia jeszcze dwie ważne funkcje użytkowe. Oświetla otoczenie wokół domku oraz może doświetlać taras, jeśli dobudujesz go do domku już po jego przywiezieniu na Twoją działkę. A teraz zapraszam do środka.
Jesteśmy w środku domku. Jest to domek w wersji premium, czyli kompletnie wyposażony plus troszkę wyposażenia dodatkowego. Domek ma salon, połączony jest z kuchnią. Posiada dużą sypialnię, ponad 7,5 metra sypialni małżeńskiej, jeszcze większą sypialnię dla dzieci. Są tam dwa łóżka pojedyncze i jednopiętrowe oraz kompletnie w całości wyposażona łazienka. Na co chciałbym zwrócić uwagę, to sufit i wysokość tego pomieszczenia. W tym przypadku wykonaliśmy sufit trójkątny. Standardowo wykonujemy sufity płaskie, jednak coraz częściej te sufity trójkątne są bardziej popularne wśród naszych klientów, ze względu na to, że bardzo mocno optycznie powiększają całe pomieszczenie. Z tego ujęcia widać to lepiej. Chciałbym zwrócić uwagę na punkty LED, które zostały tutaj zainstalowane. W całym salonie z kuchnią jest ich aż 8. Każda oprawka jest regulowana, przez co możemy ustawić światło tak, żeby oświetlało nam te miejsce, które chcemy. Sufit jest bardzo wysoki. Ja mam 1,85 m wzrostu i jest bardzo jeszcze dużo przestrzeni nad głową, więc nawet osoby wysokie będą się czuły tutaj swobodnie, nie będą się czuły przytłoczone. Wydawałoby się, że najpopularniejsze w środku domków jest drewno.
Jednak ostatnio zauważamy trend, gdzie ci klienci, którzy chcą mieć te wnętrza bardziej nowoczesne, bardziej klasyczne, zbliżone do tego, co mają w mieszkaniach, jasne ściany wyłożone panelem PCV. Jest to panel, który kładziemy standardowo, bez żadnych dopłat. Jest kilka wzorów do wyboru, wygląda to bardzo estetycznie, ale wszystko zależy od Ciebie i od Twojego gustu. Czy chcesz mieć ten domek bardziej drewniany, w bardziej klasycznym stylu, w bardziej letniskowym stylu, poczuć zapach drewna, czy chcesz mieć styl bardziej nowoczesny, jasny, z delikatnym wzorkiem. Także wszystko zależy od Ciebie. Przejdźmy teraz do kuchni, która jest połączona z salonem. Jest to w miarę klasyczna kuchnia. Większość wykonujemy takich kuchni, zdarzają się narożne, z wyspą, ale to przy okazji innych realizacji. Kuchenka elektryczna, płytka elektryczna dwupalnikowa, którą dajemy zawsze w standardzie, klasyczny zlewozmywak. Akurat w tym przypadku klient wysłał do nas po prostu i my ją zamontowaliśmy w kuchni. Standardowa zmywareczka oraz lodówka pod zabudowę z zamrażarką. Klasycznie, jeśli na przykład nie chcesz takiej lodówki, to my tak jakby w cenie zawsze montujemy małe lodóweczki podblatowe z niewielkim zamrażalnikiem. Stolik sosnowy w salonie, który spokojnie pozwoli na zjedzenie posiłku dla 4, nawet dla 5 osób, jeśli tutaj dostawi się krzesło. Stolik jest ustawiony przy oknie, tak żeby było widać, mieć widok na las czy jeziorko, prawda? Jeśli gdzieś mamy tą działkę rekreacyjną, to zawsze gdzieś tam są te drzewa czy jakaś woda. Tego stolika może nie być. To wszystko zależy od Ciebie. Możesz tutaj wstawić, co będziesz chciał, co będzie Ci pasowało. Także tutaj jest pełna dowolność. Chcę Ci też pokazać, jak wygląda standardowe okno wstawiane w naszych domkach. Jest to okno polskiego producenta i zobacz, że wygląda tak samo jak okno wstawiane w domach czy mieszkaniach. W większości przypadków okna w środku są białe, ponieważ biały kolor pasuje i do jasnego wykończenia ścian, ale także do boazerii drewnianej. Czasami zdarza się nam, że na życzenie klienta, wtedy kiedy jest wykończenie w środku drewniane, także okleinujemy te okna okleiną drewnopodobną. Jednak zdarza się to bardzo rzadko. Białe okna na zewnątrz pasują do elewacji jasnych, kremowych, białych, szarych lub grafitowych. W przypadku jeśli mamy elewację w kolorze drewnianym bądź drewnianą, w brązach i w różnych odcieniach brązu, wtedy musimy te okna okleinować, żeby ich kolor był podobny do całej elewacji, ponieważ białe okna po prostu nie pasują do elewacji brązowych i w kolorach drewna.
Coraz bardziej popularnym rozwiązaniem w naszych domkach mobilnych są drzwi podwójne szklane, rozsuwne. Oba skrzydła rozsuwają się na boki. Są wersje też takie, gdzie tylko jedno skrzydło się rozsuwa, akurat tutaj oba skrzydła rozsuwają się na boki. Jest co najmniej kilka zalet tego rozwiązania. Podstawowa sprawa to jest to, że dostajemy więcej naturalnego światła słonecznego w środku. Druga sprawa to jest to, że mamy wrażenie większej przestrzeni. To optycznie powiększa nam pomieszczenie, salon. Oprócz tego, że mamy jeszcze wyższy sufit, prawda? Trzecią zaletą, którą tu widzę, to jest wyjście, dodatkowe wyjście na działkę. Czyli oprócz wejścia głównego mamy też wyjście na działkę z drugiej strony domku. Na przykład możemy tutaj sobie dobudować taras. To może być nasze główne wyjście na taras. Kolejną zaletą jest to, że mamy po prostu widok na swoją działkę. Mogą to być drzewa, może to być jezioro. Warto o tym pomyśleć, mając w głowie tak jakby topologię swojej działki, to gdzie ten domek chcemy ustawić, bo te drzwi mogą być na tej ścianie, mogą być na drugiej ścianie. Na tych samych drzwiach chciałbym Ci pokazać rolety przeciwsłoneczne, które są bardzo klasycznym rozwiązaniem. Wstawiamy je na życzenie klienta oraz rolety zabezpieczające. Są to rolety o tyle przydatne, że po prostu jak wyjeżdżasz, wracasz do domu, to możesz zasłonić okna i mieć poczucie bezpieczeństwa, że po prostu nikt ci nie będzie zaglądał do domku. To klasyczna rogówka, która znajduje się praktycznie w każdym z naszych salonów, chyba że klient jej nie chce i chce wstawić coś swojego. Jest to rogówka rozkładana, na której spokojnie pomieszczą się dwie osoby, na przykład twoi goście. Bardzo często w salonach montujemy też klimatyzatory, które oprócz tego, że ochłodzą cały domek latem, to także dogrzeją pomieszczenie jesienią czy nawet zimą. To, na co warto zwrócić uwagę w tym domku, to jest piecyk na pelet, których standardowo nie montujemy. Przeważnie jest tak, że montujemy piecyk elektryczny, kominek elektryczny z imitacją płomienia o mocy 2000 W, który po prostu dogrzewa pomieszczenie, jeśli jest taka potrzeba. W tym przypadku klient zażyczył sobie wstawienie piecyka na pelet, a dokładnie kupił go i przywiózł go do nas tak, żebyśmy go tutaj zamontowali. Na zewnątrz domku wychodzi komin, który pokażę przy okazji prezentacji domku z zewnątrz.
Tutaj się wsypuje pelet i ogólnie taki piecyk spokojnie ogrzewa cały domek. Oczywiście nie jest on konieczny. Akurat klient będzie korzystał z domku cały rok i postanowił, że po prostu chce mieć rozwiązanie, które da mu ciepło szybciej niż kominek elektryczny i dłużej te ciepło będzie trzymać. Jesteśmy w sypialni małżeńskiej, w której jest duże podwójne łóżko, w tym przypadku aż 2 na 2 metry. Łóżko ma pojemnik na pościel. Nad łóżkiem znajdują się dodatkowe szafeczki, gdzie możesz jakieś takie dodatkowe swoje rzeczy, śpiwory schować, których nie używasz na co dzień. Naprzeciwko łóżka znajduje się duża szafa z wieszakami i półkami. W tej sypialni, jak i w każdym z pomieszczeń w tym domku, jest zamontowany grzejnik elektryczny z termostatem, który dogrzewa pomieszczenia w momencie chłodnych wieczorów jesiennych, a nawet zimowych. Termostat pozwala ustawić daną temperaturę, na przykład 23 stopni, i w ten sposób ten grzejnik elektryczny olejowy utrzymuje tą temperaturę w pomieszczeniu. Przejdźmy do łazienki. Jest to łazienka troszkę większa niż standardowo wykonujemy, dosłownie o 10 cm. Z tego względu, że klient dodatkowo zażyczył sobie wstawienie pralki, która w naszych łazienkach by się nie zmieściła. Musieliśmy ją troszkę poszerzyć. Standardowym wyposażeniem łazienki jest umywalka z szafką, WC, prysznic i lustro z półką szklaną. W tym przypadku klient zażyczył sobie lustro podświetlane z podświetleniem LED. Jesteśmy w drugiej sypialni, troszkę większej niż pierwsza. Są tutaj aż 4 łóżka. Dwa pojedyncze z pojemnikami na pościel oraz łóżko piętrowe. Oprócz łóżek znajduje się tutaj niewielka szafka nocna oraz szafa z półkami i z drążkiem. Tak samo jak w tamtych pomieszczeniach, w tym także został zamontowany grzejnik elektryczny z termostatem, po to, żeby w pomieszczeniu było ciepło późną jesienią, a nawet zimą. Także będzie ciepło o każdej porze dnia, wtedy kiedy będzie to potrzebne.
Więcej inspiracji i realizacji naszych domków mobilnych znajdziesz na naszej stronie www.letniskowo.pl.